Dzień dobry. Dziś pogadamy o czymś, co dotyka wielu z nas w dużych miastach, o rowerach miejskich. A konkretnie, jak sztuczna inteligencja pomaga przewidzieć, gdzie będą potrzebne w Warszawie. Opieramy się na bardzo ciekawych badaniach naukowców z Wojskowej Akademii Technicznej. Celem jest zrozumienie, jak te nowoczesne grafowe sieci neuronowe, GNN-y, i takie sprytne podejście do danych przestrzennych mogą usprawnić system Veturilo. I co ciekawe, osiągnięto tu naprawdę wysoką dokładność.
Mhm, zgadza się. Ta precyzja w przewidywaniu jest kluczowa. Wiesz, chodzi o to, żeby system działał sprawnie, żeby rowery były tam, gdzie ich szukamy i żeby było miejsce, jak chcemy je oddać. Inaczej jest frustracja, prawda?
No jasne. Okej, ale właściwie dlaczego to przewidywanie jest aż tak skomplikowane? Wydawałoby się. Rower, stacja, co tu trudnego?
Oj, lista czynników jest długa. Pora dnia, czy to dzień roboczy, czy weekend, zupełnie inny ruch. Pogoda, no wiadomo, jak leje, to mało kto jeździ.
Temperatura też pewnie ma znaczenie.
Oczywiście. Do tego dochodzi lokalizacja stacji, inaczej przy biurowcach, inaczej na osiedlach czy przy parkach. No i bliskość, powiedzmy, sklepów, metra, uczelni, to wszystko wpływa.
Plus jakieś nieprzewidziane zdarzenia, typu koncert czy mecz.
Dokładnie. I właśnie dlatego te, powiedzmy, starsze metody statystyczne sobie z tym słabo radzą. Ciężko im złapać te wszystkie zależności naraz, a już zwłaszcza te przestrzenne, jak ruch w jednym miejscu wpływa na inne.
Aha.
Dlatego naukowcy użyli grafowych sieci neuronowych GNN. Są stworzone do analizy danych, które mają strukturę sieci, grafu. A system stacji rowerowych to przecież idealny przykład takiej sieci.
Czyli te GNN-y potrafią jakby zrozumieć te połączenia między stacjami, że na przykład stacja przy metrze i stacja koło biurowca jakoś ze sobą gadają przepływem rowerów?
Właśnie tak. Ale największą chyba innowacją w tych badaniach jest coś, co nazwano agregacją przestrzenną.
Agregacja przestrzenna. Brzmi mądrze. O co chodzi?
To jest, no, bardzo sprytne. Zamiast patrzeć na każdą z tych prawie 300 stacji osobno, co generuje mnóstwo danych i problem tak zwanej rzadkości, bo między wieloma stacjami po prostu nie ma przejazdów, to pogrupowano je w większe obszary.
Mhm.
Nałożono na mapę Warszawy taką siatkę, komórki, i analizowano przepływy między tymi komórkami. Testowali różne rozmiary: 3 na 3, 4 na 4 i 5 na 5 kilometrów.
A, czyli zamiast śledzić każdą pojedynczą mrówkę, patrzą na ruch między, powiedzmy, mrowiskami. To wydaje się logiczne, żeby złapać szerszy obraz.
Dokładnie, świetna analogia. Ta agregacja, no, stabilizuje prognozy, ułatwia modelowanie. Ale jest tu pewien kompromis oczywiście.
Jaki?
Ta największa siatka, 5 na 5 km, dała najlepsze wyniki ogólne. Współczynnik R kwadrat powyżej 0,91. To naprawdę imponujące. Ponad 91% zmienności wyjaśnione.
Wow.
Ale, no właśnie, taka duża komórka może trochę uśredniać, jakby rozmywać te mniejsze, bardzo lokalne przepływy. Z kolei mniejsze siatki, 3 na 3 czy 4 na 4 km, lepiej wychwytują te subtelniejsze ruchy.
Czyli wybór siatki zależy od tego, co chcemy osiągnąć. Czy planować na dużą skalę, czy zarządzać na bieżąco.
Właśnie. Do planowania strategicznego może lepsza jest większa siatka, a do zarządzania operacyjnego tu i teraz może mniejsza.
Rozumiem. A żeby taki model, czy to na dużej, czy małej siatce, dobrze działał, potrzebuje paliwa danych. Jakie informacje były kluczowe?
Tak, danych było sporo i były różnorodne. Oczywiście czas. Pora dnia, dzień tygodnia, odpowiednio zakodowane, żeby model rozumiał cykle. Pogoda, temperatura, opady, wiatr, pobierane automatycznie z API.
Standard.
Tak. Do tego dane o samej flocie rowerów systemu operatora, Nextbike'a. Lokalizację stacji, jasne. Ale też, co ciekawe, gęstość zaludnienia z takiej globalnej siatki GHSP i bardzo ważne, odległości do różnych punktów zainteresowania, czyli POI.
POI, czyli co, na przykład przystanki?
Parki, dokładnie. Przystanki autobusowe, tramwajowe, średnio stacje są tylko 112 metrów od nich. Metro, parki, sklepy, uczelnie, jakieś obiekty kultury.
I to ma znaczenie.
Ogromne, bo uwzględnienie tych odległości pozwala modelowi jakby no, domyślić się, dlaczego ludzie wypożyczają rower w danym miejscu. Czy to dojazd ostatniej mili do metra, czy rekreacyjna przejażdżka do parku. To łączy matematykę z takim, wiesz, miejskim życiem.
Fascynujące. Mówiliśmy o tej świetnej dokładności R kwadrat ponad 0,91, niski błąd MAE poniżej 0,37. Ale w badaniu wprowadzono też nowy wskaźnik błędu CMAPE. Co to takiego i dlaczego jest lepszy od standardowego MAPE?
To bardzo ważna modyfikacja, tak. Standardowy MAPE, czyli średni bezwzględny błąd procentowy, ma pewną wadę w transporcie. Potrafi dawać absurdalnie wysokie wartości, gdy rzeczywista liczba przejazdów jest bardzo mała.
Jak to?
No wyobraź sobie, był jeden przejazd, a model przewidział 0 albo 2. Procentowo błąd jest ogromny, 100%. A operacyjnie pomyłka o jeden rower to często żaden problem.
Aha.
Więc CMAPE, czyli skorygowany MAPE, jest mądrzejszy. Po pierwsze, ignoruje błędy dla bardzo małej liczby przejazdów, powiedzmy od 1 do 10. Po drugie, jeśli faktycznie nie było przejazdów i model też przewidział 0, to uznaje błąd za zerowy, co jest logiczne.
Czyli CMAP daje bardziej praktyczny obraz tego, jak model się myli w rzeczywistych warunkach operacyjnych.
Dokładnie.
I wyniki CMAP w badaniu tam między 19 a 22% wyglądają dużo rozsądniej niż standardowe mapy, które wychodziło na poziomie 53-54%. To pokazuje realną użyteczność modelu.
No dobrze, a przechodząc już do sedna, jakie są praktyczne korzyści z tych badań? Co to daje miastu, mieszkańcom?
Korzyści są bardzo konkretne. Lepsze prognozy oznaczają, że operator systemu może efektywniej relokować rowery.
Czyli przewozić je tam, gdzie będą potrzebne.
Tak. Mniej sytuacji, że stacja jest pusta, a my chcemy wypożyczyć, i mniej sytuacji, że jest przepełniona i nie ma gdzie oddać roweru. To też pomaga w planowaniu, gdzie stawiać nowe stacje, jak rozwijać sieć.
A dla nas, użytkowników?
Większa niezawodowność, większa dostępność rowerów. Po prostu system działa sprawniej, a dla miasta to krok w stronę bardziej zrównoważonego transportu. I co ważne, ten model, ta metoda jest elastyczna, można ją próbować wdrożyć w innych miastach.
Podsumowując, wygląda na to, że połączenie tej zaawansowanej sztucznej inteligencji, GNN-ów, ze sprytnym podejściem do danych przestrzennych, tą agregacją, daje naprawdę potężne narzędzie. Pozwala bardzo dokładnie przewidywać, gdzie i kiedy będziemy potrzebować rowerów miejskich. To ważny krok dla efektywności i ekologii miast, no i fajnie, że z istotnym wkładem polskich naukowców z WAT.
Zdecydowanie, ale na koniec może taka myśl trochę prowokująca. Ten model świetnie radzi sobie z regularnymi wzorcami, z tym, co powtarzalne.
Mhm.
Ale co z takimi dynamicznymi, nieprzewidywalnymi zdarzeniami? Jakiś duży koncert na Stadionie Narodowym, nagły protest, który blokuje ulicę, remont ważnej trasy. Obecny model tego nie uwzględnia.
No tak.
Ciekawe, jak bardzo można by jeszcze poprawić te prognozy, gdyby udało się nauczyć model reagowania na te dynamiczne, takie czysto ludzkie, nieprzewidywalne aspekty życia w mieście. To chyba kolejne wyzwanie.
Rzeczywiście, to daje do myślenia. Dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję również.